Dzień dobry. <clears throat> Mamy dziesiątego września dwudziestego czwartego roku. Siedzę sobie y, i czekam na syna, który jest na treningu. Tak szybko jak się, y, jak się lato y, zaczęło, tak się szybko skończyło. Y, wrześniowe lato i mamy już typowo wrześniową zim, zimną pogodę. Jeszcze pewnie wróci na parę dni. <clears throat> Ciepło, ale to tak po dwadzieścia stopni, natomiast już ciepła powyżej dwudziestu pięciu na pewno nie będzie. Chociaż na pewno nigdy nie ma co mówić. Siedzę sobie i tak czytam kawałek książki jeszcze Inkwizycja po polsku, Dariusz Ratajczak. I, i tutaj właśnie bardzo dużo ciekawych. Te, te, ta sprawa cała Dariusza Ratajczaka, prawdziwego polskiego patrioty, prawdziwego historyka, który pracował y, i y, na Uniwersytecie Opolskim, pokazuje właśnie dokładnie, dokładnie bardzo pokazuje, czym jest Polin, Ukropolin, Ukropolin i czym są y, ci Poliniacy, którzy właśnie y, wybierają takich kurde degeneratów, jak, jak przez ostatnie trzydzieści lat byli wybierani. Oczywiście, oczywiście, Poliniak jest takim, jest kimś takim, kogo bardzo łatwo można umodelować na odpowiedni kierunek, wykorzystując odpowiednie nośniki <clears throat> medialne. No ale, <clears throat> ale niby jesteśmy osobami myślącymi i powinniśmy jakieś wnioski wyciągać z, z, z błędnych decyzji, z porażek, z różnych rzeczy. Z różnych rzeczy. Natomiast zwykły kolega, kolega byłem w wakacje, kolega mi mówi, no ale to może by cię więcej osób słuchało, jakbyś nie używał tak dużo tego słowa poliniak i tak dalej, bo, bo to ludzi zniechęca i odstrasza. Ale ja to mam gdzieś. Ja to mam gdzieś, bo ja nie, nie zarabiam, nie mam monetyzacji żadnej, nie zarabiam na, na tym, co, co mówię. I mam gdzieś, czy, czy, czy ktoś będzie mnie słuchał, czy nie będzie mnie słuchał, bo ja nie mam zamiaru być poprawny politycznie w tych tematach. I właśnie taka sprawa y, takiego porządnego człowieka w tej tak zwanej wolnej, wolnej y, yy, z wolnością słowa i, i, i pięknymi słowami opatrzonymi yy, trzecią R P, to jest właśnie, to jest cała kwintesencja. Ta sprawa to jest całą kwintesencją, yy, kto rządzi w tym yy, głębokim Bantustanie polińskim. Kto rządzi. I, i, i to, to, co wtedy się wydarzyło, dwadzieścia ponad lat temu kilka, yy, dzieje się cały czas. Dzieje się cały czas, że taki Rebe Gaśnica potrafi obrabiać Poliniaków i oni będą wierzyć mu, bo nie, oczywiście nie mówię o, o, o jawnych zdrajcach typu, yy, typu Kalkstein, czy typu yy, T W Oskar, czy T W Student, czy jakichś innych gnojkach. Ja mówię o tych takich, których, których, których wierzy ta, ta, ta naiwna część e, tak zwanych patriotów e, polskich, nie wiem, czy polińskich można nazwać, może polskich, bo, bo de facto, e, de facto w nich jest jeszcze jakaś nadzieja, bo przecież ja też przechodziłem przez te wszystkie etapy właśnie bycia, bycia takim naiwnym patriotą. I myślę, że wiele, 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 wiele osób też przechodziło przez te, przechodzi, prze, przechodziło przez te etapy, wierząc i ufając, <clears throat> wierząc i ufając takim y, obrabiaczom lokalnym jak, jak y, Bobas, czy Mencwel, czy jacyś, czy inni właśnie y, kolejni tam y, konfederacyjni aparatczycy, można powiedzieć. <clears throat> No i jak można było zniszczyć takiego człowieka i on nie miał pomocy od, od nikogo. I takie mędy jak Bartosie, Bartoszewski czy, yy, czy inni, tutaj on wymienia tych wiele z tych osób. Oczywiście, oczywiście yy, tutaj no, Rydzyk, Tadeusz Rydzyk go zaprosił, tam doktor Rejna i profesor Bender <coughs> wstawili się za nim. Ale oczywiście on jeszcze wtedy na tym pewnie etapie, jakim był, nie wiedział, jaką mędą jest właśnie Tadziu, biznesmen Rydzyk i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> I zobaczcie, i zobaczcie, do tej pory, do tej pory wiele osób, o, to niedobre jest mówić. To niedobre jest mówić o takich rzeczach. <clears throat> Bo to może przysporzyć wielu problemów.
Tak jak teraz ta hipokryzja w tych mediach polińskich, czy nie tylko polińskich, no tutaj tak samo tych, tych innych, tak, yy, pokazywaniu tych, yy, porównywaniu tych rzeczy, że tam jakaś tam rakieta uderzyła gdzieś tam i jakiś tam ktoś tam ucierpiał z cywilów yy, z powodu rosyjskiej rakiety. Gówno prawda oczywiście, z, z powodu rosyjskiej rakiety to yy, w większości cierpią banderowcy i oby tak dalej. Natomiast, natomiast y, cisza jest, cisza i y, jak makiem zasiał w większości jest na temat y, getta Palestyny i tam odbywającego się ludobójstwa. I nikt nie mówi. Nikt nie mówi. I, i, no to wszystko przyjmowane jest normalnie tam. Y, teraz będziemy, teraz będą tam y, pomoc humanitarną, żeby wyszczepić, wyszprycować y, dzieci y, na tej, w, w gazie palestyńskie od polio. Wyszprycować ich od polio. Więc do tej pory były bombardowane i zabijane, a teraz będziemy ich jeszcze, dobijemy ich szprycą jeszcze. No co to, no kurde, to po prostu to jest, to jest wręcz nieprawdopodobne. Jak można, jak można w takie, jak można po prostu po pewnym czasie, jak już wiesz pewne rzeczy, to to, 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 co, to, co oglądasz, tam obejrzysz, nie wiem, pięć minut pewnych wiadomości i, i nie musisz słyszeć więcej. Nie musisz słuchać żadnych, kurwa, ekspertów y, YouTube'owych czy, czy, y, czy telewizyjnych. Ja teraz, ja teraz słucham, najczęściej to słucham Wojtka z Normandii. Bardzo fajne y, niektóre, niektóre filmy, jest taki kanał na YouTubie Śląski. <clears throat> Tam ostatnio puścił fajny, fajny y, jakiś materiał stary, gdzie, gdzie tam cała ta, y, te całe degeneraty y, korowskie, już opowiadałem, sie, siedzą z, z, z tym, z Michnikiem, z Kuroniem, z y, Gieremkiem i z innymi gnojami. Y, siedzą tam i dogadują się z Kiszczakiem i z innymi y, zarządcami polińskimi y, po, trzydziestym, po osiemdziesiątym dziewiątym. <clears throat> No i, yy, <coughs> i te, takie materiały są, są ciekawe i, i warte, warte obejrzenia i posłuchania, czy jakiejś tam relacji, co się dzieje z frontu, czy gdzieś tam, yy, jak Patrick Lancaster, czy tego typu rzeczy.
Tak? To są takie materiały wartościowe i natomiast, natomiast jakichś takich, nie wiem, wszystkich tych, tych przydupasów, yy, ścieś Boże, czy jakichś innych, yy, Bartosie, Bartosiewiczów, czy kurde, czy Wiciu Gadowskich, czy jakichś innych, kurde, yy, obrabiaczy yy, następnych polińskich, to, to po prostu to nawet szkoda czasu słuchać, czy jakiś tam drwali, czy kurwa jakiś, nie wiem, no you name it, po prostu you name it, jest ich, jest ich od zarąbania. Czy jakieś biznes misje, czy jakieś inne, to kogo oni tam kurwa zapraszają? Yy... Co ja jeszcze miałem powiedzieć? No, no i właśnie. I, i, i szprycowanie, tak jak teraz e, kolega mi ostatnio wysłał, e, mówi YouTube, ten Facebook cię nie lubi, bo twój post jest jako tam jakiś tam, e, z, tam zrobiłem jakiś e, P D F, ściągnąłem i puściłem na tablicę o tym, że przeciw szczepie, przeciw szprycom H P V. I, i oczywiście, i oczywiście ten, ten post jest niewidoczny. I to jest właśnie, to jest właśnie dzisiejsza cenzura. Że taka platforma, która powinna być de facto niezależna i y, nie wtrącać się, to ona ci ogranicza możliwość publikacji. Bo to ona w tej chwili wytycza, co jest prawdą, a co jest kurwa fałszem. Co jest oczywiście nienormalne w tak zwanej demonokracji. Oczywiście wiemy, czym jest dem-, de-, de-, demonokracja i przez kogo została, dla kogo stworzona. Także, także tak to, tak to wygląda. <clears throat> Tak to wygląda. Tak mnie naszła taka krótka wena twórcza na to, żeby coś powiedzieć właśnie o, o jednym z największych patriotów tak zwanej trzeciej R P, który też w wielu kwestiach był, w pewnym stopniu był naiwny, co pokazał, pokazały później czas. No ale na tym etapie, który był wtedy, pewnie on tego nie wiedział i, i, i w, w, ufał i wierzył w wielu rzeczy. Natomiast, <clears throat> natomiast tak jak mówię, polecam książki i e, jeśli znajdziecie jakieś wideo nadal e, Albina Siwaka, to jest prawdziwy polski patriota z takimi ludźmi jak e, Edward Gierek, czy Piotr Jaroszewicz, czy wielu, wielu innych na niższych, na, na lokalnych szczeblach polskich patriotów ówcześnie. W tej chwili, na bazie tego, co wiem, ja zapisał, ja byłbym w P Z P R. Ja byłbym w P Z P R i tam byłbym y, prawdopodobnie y, pracował dla dobra Polski. Gdy w tamtych czasach, nie, nie dla Solidarności, tak jak mówił Albin Siwak, że po waszych plecach wdrapią się niewydrapani. Bo tak się stało. Na, na plecach Solidarności ówczesnej, który ruch de facto z pięknymi ideałami i z, z dobrym jakby pomysłem został przejęty i przerobiony na własne, na potrzeby y, ów, ów tych, którzy, którzy mafijnie przejęli to państwo po osiemdziesiątym dziewiątym, którzy mieli to państwo wcześniej, a później je przejęli i sprzedali i oddali w, w niewydrapane ręce. <laughs> Z niewydrapanych w niewydrapane, no tak. Yy, no ale tak to można pokrótce powiedzieć. Niszcząc cały przemysł, wszystko niszcząc i powodując to, że my, którzy jesteśmy w najlepszym wieku produkcyjnym, pracujemy w tej chwili w innych państwach dla, yy, i płacimy podatki w innych, w, w innych miejscach niż we własnym kraju, bo nasz, naszego państwa i Polski nie ma. Yy, I zmierza to bardzo w złym kierunku, yy, <clears throat> bo tak jak mówię, Poliniacy, a każdy z nich ma, z nas ma ich w rodzinie, yy, czy, czy to taki, którzy pomagali banderowcom, czy to takich, którzy przyjmowali ich do siebie do domu, czy, mm, czy też taki, którzy mówią, że on woli, on woli niewydrapanego od, mm, od ruskiego. Co już w ogóle jest, kurwa, brakiem jakiejkolwiek logiki i, i wiedzy historycznej na podstawowym poziomie. Bo y, znając historię i wiedząc o tym, jak, jaki, y, jaki koszt poświęcił naród rosyjski drugiej wojnie światowej, że to było tam ponad, ponad bodajże dwadzieścia sześć milionów ludzi, Rosjan. Kosztem tego zdobywali, żeby nie niszczyć y, cywilów i infrastruktury i, i domów. Prze, y, przejmowali teren od Niemców. <clears throat> I, I dzięki nim przede wszystkim została wygrana wojna, to teraz są oczerniani, Armia Czerwona jest oczerniana <clears throat> i y, dyskredytowana. A te gnoje niewydrapane, które poświęciły raptem tam czterysta tysięcy z groszami y, y, amerykańskich y, soldatów, y, oni, oni są, y, oni są gloryfikowani, zwycięzcy wojny. Porównaj sobie teraz to wszystko. Porównaj sobie straty. <clears throat> Bo tam nie szli w niewydrapani w Armii Czerwonej. Niewydrapani szli za Armią Czerwoną i nie pozwalali się cofać. Na szczęście teraz jest yy, na szczęście teraz jest Władimir Władimirowicz i <clears throat> ta grupa właśnie rosyjskich patriotów trzymająca władzę i oni robią porządek tam, gdzie trzeba, z banderowcami. Niestety, yy, niestety, yy, niestety oby tego, tego, do tego nie doszło, że, że wplątają nas te gnojki do, yy, do wojny. Mam takiego, mam takiego w rodzinie chłopaka, który poszedł na jakieś tam właśnie szkolenia te, tych, tej, tego, mm, tej obrony terytorialnej, czy jakiejś tam, nie wiem. Pojechał teraz na jakiś tam <clears throat> ten zjazd dwutygodniowy i pytam się, ile ty tam dostajesz, kurde, za te, za, za ten e, cały pobyt. I z tego, co pamiętam, to on tam powiedział sto ileś, sto siedem, sto, sto ileś, sto sześćdziesiąt czy sto siedemdziesiąt złotych za dzień, czy coś takiego. E, abstrahując od tego, że dobra, jedź, poucz się tam ten, ale jak podpiszesz jakąś, jakiś ten, przy-, przyjmiesz jakieś, kurwa, y, jakieś szpryce, bo, bo taki będzie mądrość etapu, że będą szprycować cię, y, y, tam ciebie, czy podpiszesz jakieś, czy jakieś przysięgi zrobisz, że będziesz bronił, kurwa, kogo bronił? Kogo bronił? Obcych interesów będziesz bronił?
Więc takie... I, i jak go się pytam, jakie jest jego, jaka jest jego motywacja, po co on tam poszedł, to on powiedział, że nie musi się, tego, nie musi się wszystkim z, tego, z, z, z takich rzeczy tłumaczyć. Nie tłumacz się. Nie tłumacz się. Tylko przemyśl, kurwa, temat logicznie. Czy, czy te reklamy, czy te, czy te wpływy tych mediów, czy tego radia, kurwa, yy, yy, jednego czy drugiego, czy nie ma w to wpływu na, na twoje postępowanie w, w dniu dzisiejszym. Mówię w dniu dzisiejszym, ale to oczywiście czy, tyczy się do teraźniejszości. Bo to, co zrobiłeś teraz, może mieć wpływ na twoją przyszłość w taki sposób, że będziesz walczył i pójdziesz jako mięso armatnie za obce interesy. I to weź pod uwagę, że dla nich twoje życie nie ma żadnego znaczenia. Jesteś jako sztuka, która, y, która może zostać skierowana w odpowiednim kierunku i użyta w odpowiednim czasie. Także tak to wygląda y, z mojej perspektywy. I y, ja mogę rozmawiać z każdym, bo mam wiedzę historyczną, mam wiedzę czy w temacie zdrowia, czy w temacie historycznym, czy w temacie politycznym, bo po prostu mam czas na to, żeby się tego y, y, to y, dokształcać, y, zgłębiać i, i tak dalej, i tak dalej. I mam argumenty. Natomiast y, argumenty telewizyjne do mnie nie trafiają. Dobra, szkoda, szkoda, yy, już nie będę, nie chce mi się więcej gadać. Yy, tyle na dzisiaj. Może pozdrawiam osoby myślące. Yy, może zmienimy w najbliższym czasie, zmienimy trochę tematy z polityczno-historycznych na, yy, na jakieś inne. <coughs> Zobaczymy. <coughs> Pozdrawiam.